Witam serdecznie, z tej strony Mateusz z Dobrego Oka. Dziś prezentuję w tą no, nie najprzyjemniejszą pogodę, e, ale za to przyjemny samochód, bo to Kia Ceed, druga generacja. Samochód, e, można powiedzieć, że mocno bezawaryjny, ponieważ mamy tutaj jednostkę silnikową jeden sześć na łańcuchu rozrządu, więc tak naprawdę wypada wymieniać systematycznie filtry, oleje i można jeździć i jeździć. Jak to mówią, teraz już takich nie ma. Bo już Kia poszła w silniki małolitrażowe i turbodoładowane. Tutaj pojazd pochodzi z polskiego salonu, od nowości miał jednego właściciela. No i cóż, zachowany jest w świetnym stanie. Jak to czasami się mówi, używany jak nowy, to ten samochód właśnie taki jest. Wielkość bagażnika Kia Ceed, jak widać, jest dość przyzwoita. Mimo małych wymiarów auta jest bagażnik dość duży. Mamy koło zapasowe, taką dojazdóweczkę, no i dość głęboki bagażnik. Z ciekawostek mamy uchwyty na zakupy z dwóch stron, oczywiście oświetlenie i takie sprytne e, miejsca, gdzie możemy po prostu zaczepić jakieś e, dodatki. Samochód, jak widać, nam troszkę odjeżdża, e, ale dobra, widocznie jest lekka górka, daleko nie ujedzie. Jak chodzi o miejsce z tyłu w tym samochodzie, myślę, że jest bardzo przyzwoicie, ponieważ fotele z przodu są ustawione tak, by było wygodnie kierowcy i pasażerowi, a z tyłu, jak widać, mamy naprawdę pokaźną ilość miejsca. Z ciekawostek jeszcze dodam, w Kia Ceed, jakże popularnym samochodzie, e, przez niektórych nielubianym, ponieważ nasze służby korzystają często z tych pojazdów, co też pokazuje, że jednak musi być bezawaryjne. E, Mamy fajnie poprowadzone światło LEDowe, co nadaje temu autu jeszcze takiego lepszego, świeżego wyglądu. Myślę, że jak na czternasty rok, to przód tego auta starzeje się świetnie. Jeszcze minie wiele lat, zanim ten samochód naprawdę będzie no, wyglądał na stary. O, zwróciłbym jeszcze uwagę, że to jest tylko Kia Ceed, a drzwi zamykają się mega z gracją i cichutko. Fotel kierowcy jest regulowany góra-dół, pasażera niestety już nie. Co znajdziemy na wyposażeniu? Tutaj akurat mamy tylko z przodu elektryczne szyby, ale natomiast mamy tempomat, sterowanie z kierownicy, limiter prędkości, trzy tryby, mm, trzy tryby wspomagania, normalny, sportowy i komfortowy, podgłaszanie, przyciszanie muzyki, no i system Bluetooth, puszczanie muzyki, jak i oczywiście rozmowa. Aktualny przebieg zaraz zobaczymy, jak odpalimy sobie samochodzik, ale to jest poniżej osiemdziesięciu tysięcy kilometrów i proszę zwrócić uwagę, że auto jest zachowane w świetnym stanie.
Widać, że obecny właściciel bardzo o nie dbał. Skrzynia biegów sześciobiegowa, co daje nam to, że autko potrafi być dość oszczędne. Znajdziemy tutaj oczywiście dwa gniazda, e, zapalniczki, U S B, A U X, klimatyzacja, dwustrefowy klimatronik. System audio to jest e, jednostka, która ma zachowane jeszcze płyty C D. Możemy sobie słuchać no, muzyczki na C D, jak i radia, jak i, tak jak wspomniałem wcześniej, puszczać muzykę po Bluetoothie. <clears throat> Schowek w tym pojeździe jest mo- z możliwością chłodzenia, no i oczywiście podświetlany. Tu jeszcze jako ciekawostkę dodam taka firmowa, no taki miejsce na cup holder i możemy popielniczkę tutaj sobie używać. Jeśli dobrze pamiętam, tu jest czyściutko, nawet w tym aucie to pachnie nowością, dosłownie pachnie nowością, więc zachowany jest naprawdę w świetnym stanie. Pokrowiec na okulary z takim milutkim wy-, wytłoczeniem w środku. Podświetlane e, słoneczka, więc ostatnio miałem na sprzedaż Audi A trzy i niestety tego tam nie uświadczyliśmy. Dobrze, myślę, że przejdziemy do jazdy próbnej. Pokażę, jak to auto zachowuje się podczas jazdy i czy jest komfortowe. Jak już wspomniałem, mamy sterowanie z kierownicy, e, czujniki parkowania. No i jedziemy. Zobaczymy, jak te jeden sześć, sto trzydzieści koni daje sobie radę. Na nagraniu może być troszeczkę głośniej, ponieważ aktualnie są założone opony zimowe, więc e, zimowa opona, jak wiadomo, jest troszeczkę e, głośniejsza. Jednostka jeden sześć myślę, że wystarczająco napędza ten silnik. Nie jest to, to nie będą wiadomo sportowe emocje, ale to jest wystarczająco, e, wystarczająca moc, jak i pojemność, żeby żwawo przemieszczać ten silnik.
jeden cztery nie jest zły, aczkolwiek pali podobnie jak jeden sześć, a jednak lekko troszkę mu tam troszkę, troszkę brakuje. Szczególnie jak gdzieś jedziemy w trasie i chcemy przyspieszyć, do tego dorzucimy jeszcze bagaże, włączoną klimatyzację, to wiadomo, że troszeczkę to może e, ostudzić e, zapał tego, tego auta. Na pewno dużym plusem jest to, że auto jest bardzo zwinne. Jak chodzi o parkowanie w mieście, myślę, że nie będziemy mieli problemów, żeby zmieścić się nawet w jakieś najdrobniejsze, e, najdrobniejsze miejsca. E, no i no, dużym plusem jest to, że tu naprawdę poza takimi podstawowymi serwisami to nie powinno nas nic w tym pojeździe zaskoczyć jakoś niemiło. Co no w czternastym roku, jak chodzi o samochody, to już w niektórych markach no nie jest taką podstawą, bo potrafimy kupić, no wiadomo, im świeższe auta, to czasami no niestety trochę gorsze, ale już i w czternastym roku niektórzy producenci no nie popisali się, jak chodzi o jakość wykonanych silników. Słynne choćby jeden sześć V T I, tak zwane też T H P, czyli turbo doładowane na łańcuchu rozrządu. No te silniki potrafią w ciągu roku po dwa razy prosić o wymianę rozrządu, więc dobrze wiecie, że na przykład tamtych aut nie polecam, jak i też niechętnie oglądam przy zakupie. Zawieszenie w miarę mięciutkie, nie jest bardzo, bardzo taki sztywny. Nic nie hałasuje podczas przejeżdżania przez progi. Jest takim po prostu poczciwym, dobrym kompaktem. Myślę, że jak ktoś szuka jakiegoś autka rodzinnego albo po prostu nie chce jeździć wiecznie po mechanikach i naprawiać czegoś, to wybór Kia Ceed, jak i Hyundai'a i trzydzieści to jest dość, dość dobry, dobry temat do rozważenia. Tylko ważne, żeby mieć pewność, że ktoś systematycznie e, robił serwisy filtrowo-olejowe, bo niestety jak to ktoś zbagatelizuje, to, to niestety i też te silniki wtedy potrafią cierpieć na pobory oleju. E, więc e, jeśli, jeśli bagatelizuje ktoś, to potem ktoś inny będzie za to płacił. Więc standardowo, jak we wszystkich autach, trzeba przypilnować, jak często ktoś robił w sumie coś, co jest podstawą w każdym samochodzie, czy to diesel, czy benzyna, systematyczne wymiany oleju. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kontaktu.